Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia CAD-CAM.pl i w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób określić konkretne wymiary przygotówki we Fusion 360. Przyjmijmy tutaj takie założenie, że tę część będziemy wykonywali z formatki formatu A4 i taką przygotówkę też chciałbym zdefiniować. Jeżeli chodzi o definiowanie przygotówki, to oczywiście robimy to podczas definiowania setupu, więc dodajmy tutaj nowy setup. Jeżeli chodzi o położenie początku układów współrzędnych, to zostawmy to na środku i na górze przygotówki i przejdźmy na zakładkę Stock, aby określić wymiary przygotówki. I tutaj, aby określić konkretne wymiary przygotówki, musimy wybrać opcję Fixed Size Box. Oczywiście jeżeli przygotówka jest prostopadłościanem, bo jeżeli przygotówka jest na przykład walcem, to wybieramy tutaj opcję Fixed Size Cylinder. Ale w tym przypadku będziemy korzystali z opcji Fixed Size Box i na podstawie tej opcji określimy konkretne wymiary przygotówki. I teraz tak, jeżeli chodzi o wymiar w osi X, to określamy tutaj wymiar 210 mm, a jeżeli chodzi o wymiar w osi Y, to wpisujemy tutaj 297 mm. I ok, jeżeli chodzi o wymiary XY, to są one już określone, ale mamy jeszcze wymiar w osi Z, czyli wysokość przygotówki i tutaj możemy określić wysokość przygotówki. Ja akurat potrzebuję przygotówki o wysokości 10 mm, więc tę wartość zostawię. I ok, teraz część jest umieszczona symetrycznie na środku tej przygotówki, o czym świadczą parametry pod parametrami, gdzie określaliśmy wymiary przygotówki. Mamy tutaj parametry Model Position zarówno dla osi X, dla osi Y i dla osi Z i te wszystkie parametry są ustawione na opcji Center. Jednak jeżeli chcielibyśmy ten model przesunąć trochę w dół, tak aby był bliżej tej krawędzi i delikatnie w tę stronę, aby był bliżej tej krawędzi, to musimy tutaj wybrać inną opcję. I na początku zajmiemy się opcją przesunięcia w osi X, czyli przesuniemy tę część delikatnie w tę stronę. I tutaj poza opcją Center mamy jeszcze kilka opcji dodatkowych. Offset from left side, czyli odsunięcie z lewej strony przygotówki. Offset from right side, czyli odsunięcie z prawej strony przygotówki i Offset from model origin, czyli odsunięcie od początku układów współrzędnych. My tę część chcemy odsunąć od lewej krawędzi, więc wybieramy Offset from left side. I tutaj pojawił się kolejny parametr, parametr offset, i ten parametr określi właśnie odsunięcie tej części od tej krawędzi. I wpiszmy tutaj na przykład 10 mm i teraz, jak widzisz, ta część jest odsunięta o 10 mm od tej krawędzi. 10 mm to trochę za mało, więc wpiszmy tutaj na przykład 25 i ok, tak to zostawimy, tak żeby ta część była odsunięta od tej krawędzi o 25 mm. I teraz przechodzimy do odsunięcia w osi Y i tutaj podobnie. Jeżeli rozwiniemy opcje dostępne dla parametru Model Position, mamy kilka opcji, które pozwolą nam na umieszczenie tego modelu względem przygotówki i mamy tutaj opcję Offset from Backside, czyli odsunięcie od tyłu, Offset from Front Side, czyli odsunięcie od przodu i tak jak poprzednio, tutaj mamy również opcję Offset from Model Origin, która pozwala na odsunięcie części względem początku układów współrzędnych. I tak jak wcześniej wspomniałem, chciałbym, aby ten model był bliżej tej krawędzi, więc tutaj skorzystamy z opcji Offset from Front Side. Wybierzmy tę opcję i tutaj dla parametru offset wpiszmy na przykład 10 mm i OK. Takie ustawienie części możemy zostawić, chociaż możemy jeszcze tutaj delikatnie tę część przybliżyć do tej krawędzi. OK, i w ten sposób zostawimy już definicję przygotówki i jak widzisz, w łatwy sposób możemy dodać przygotówkę o konkretnych wymiarach i w równie łatwy sposób w konkretnym miejscu przygotówki możemy umieścić model, na podstawie którego przygotujemy program obróbkowy. I OK. Jeżeli chodzi o tę lekcję, to ta lekcja miała na celu pokazać Ci, w jaki sposób można utworzyć przygotówkę o konkretnych wymiarach. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat przygotowywania programów obróbkowych w systemie Fusion 360, to sprawdź opis do tego filmu i znajdziesz tam informacje o szkoleniu, w którym krok po kroku od podstaw uczę, jak przygotowywać programy obróbkowe na frezarki CNC we Fusion 360.